Halo, to ja, Agnieszka Sovilo. <laughs> Cześć, kochane wagi moje. Słuchajcie, pomyślałam sobie, to mnie chyba tak wzięło poprzez właśnie ten Dzień Zaduszny i Wszystkich Świętych i w ogóle, że dobrze by było spojrzeć na to, z czym trzeba by było popracować, dobrze by było popracować do końca roku 2024. Co może siedzi na duszy, co siedzi po kościach, co za konflikt siedzi i prosi się jak ta świnka w korycie, żeby go uzdrowić, żeby go wyciągnąć na światło dzienne, popracować, przepracować, uzdrowić, wybaczyć, puścić. I teraz tak, moje drogie, poproszę o subskrypcję, poproszę o dzwoneczki, poproszę o łapeczki do góry, poproszę o komentarz buziaczka i pamiętajcie o jednej rzeczy. To jest czytanko takie ogólne, dla Was po prostu, najnormalniej w świecie, ale nie dla wszystkich. Zapraszam na czytanie prywatne, ewentualnie jak to wystarczy, to super, cieszę się. <clears throat> I teraz popatrzymy sobie na to. Popatrzymy sobie na to, jaki konflikt siedzi gdzieś w podświadomości, gdzieś po kościach, gdzieś po rodzinie, gdzieś w energiach klanu być może, nie? I powiązane z nim odczucie, które możecie mieć. Możecie, albo no, ktoś być może koło was, ale jakie tutaj zagadnienie się przede wszystkim prosi o uzdrowienie? Patrzymy dla wagi, waga, waga. Co tutaj nam podpowiedzą energie? Uff. Konflikt straciłem, straciłam sens życia, istnienia. Odczucie, które może być z tym związane, dążąc do doskonałości, wciąż czuję się mniej warty. No, tak nie może być. Z tego też tytułu popatrzymy sobie na dwa genealogiczne wspomnienia, nie pozwalające dostrzec lub zrozumieć swojego problemu, nie? Wago. Zobaczmy, co tutaj, jaka jest podpowiedź od energii. Odziedziczone wspomnienie. Kto poświęcił swoje życie Bogu lub religii? <clears throat> Wspomnienie oszustwa, matactwa lub braku uczciwości moralnej.
To jest ciekawe, bo <clears throat> macie to z jakimś innym znakiem. Ciekawe, czy nie jesteście na przykład połączone rodzinnie albo w związku, nie? Na przykład z taką osobą. I teraz wyjaśnimy sobie, co powstrzymuje cię przed znalezieniem rozwiązania po prostu tego problemu. Słuchajcie, tego typu rzeczy mogą zawadzać na wielu kwestiach, nie? Zawodowych, zdrowotnych, z dziećmi, w partnerstwie, w przyjaźniach i tak dalej. Dlatego, kochane moje, no ale dobra, nie będę przegadywać, tylko najpierw popatrzymy. Popatrzymy sobie teraz właśnie na to, co powiedziałam, tak? Czyli co cię powstrzymuje przed znalezieniem rozwiązania. Dobrze. Twoje błędy wynikają ze wciąż obecnego odczucia pogardy. Ciebie czy u kogoś? Przeszkodą może być nie oddzielaj tego, co materialne od tego, co duchowe. Właśnie. I teraz, moje kochane, popatrzymy sobie na twoje atuty w tej sytuacji i rozwiązanie pozwalające uwolnić się od problemów, albo nawet uwolnić całą rodzinę, bo to nieraz jak córka, nie wiem, syn na przykład, czy wnuk, czy wnuczka przepracuje, to całą wstecz rodzinę uwalnia od pewnych rzeczy. O tym mówi radykalne wybaczanie też Colina Tippinga, gdzie z moimi stałymi klientami myśmy już przepracowali tyle, że się w głowie nie mieści, ale to są ludzie już w tym momencie wolni, wolni od pewnych rzeczy. <clears throat> Patrzymy. Dobrze, co to takiego? Proszę uprzejmie. Twój atut, moja kochana Wago. Mam talent do wyrażania swojej kreatywności. Użyj go. <clears throat> I teraz patrzymy. Twoje rozwiązanie. Pozwalam sobie przyjmować wsparcie i pocieszenie od innych ludzi. Moje drogie, macie coś wspólnego także z wodnikami, bo przed chwileczką patrzyłam dla wodniczków i wyszło podobnie. Powinny przyjmować pomocną dłoń. Tym bardziej, jeżeli są właśnie tego typu rzeczy. No nieważne, dobra. Kochane moje serduszka, zapraszam Was na czytania prywatne. Jak nie, to się słyszymy w czytaniach ogólnych, <laughs> jakie nagram. Ale muszę Wam powiedzieć, muszę się z Wami podzielić, że <clears throat> naprawdę na Majorce zupełnie zmienia się energia i to czuć Przez ten październik po prostu przewaliła się fala burz, różnych innych deszczy i tak dalej. Zniknęły karaluchy. <clears throat> Ja tak nazywam turystów, bo to naprawdę wlezie wszędzie. Nie ma, jak Majorka jest taka, że można się schować tu w jaskini, tam pójść do lasu, tutaj na plaży, gdzieś plażyczka, gdzieś, gdzie nie widać i tak wszędzie byli. A teraz to jest taka sytuacja, gdzie naprawdę można usiąść. Ja to czuję z dnia na dzień coraz więcej chęci, bo też oddaje ziemia, oddaje niebo, oddaje woda, jakby taki spokój, a spokój jest podstawą tak naprawdę w widzeniu pewnych rzeczy tak, a nie inaczej, nie? Czyli troszeczkę głębiej. I <clears throat> tak jak przez lato pracowałam ze stałymi klientami, i to było bardzo dobre, że ja nawet dlatego się też powyłączałam z pewnych rzeczy, jeżeli chodzi o czytania na YouTubie i tak dalej, i tak dalej, bo ani nie miałam do tego ochoty, a też inna specyfika pracy, zupełnie inaczej jest pracować z energiami, zupełnie inaczej opowiadać o nich. <clears throat> I teraz dopiero naprawdę jakby ktoś chciał przyjeżdżać na Majorkę, to dokładnie teraz, bo to ona zaczyna być tą wyspą, którą ja poznałam tyle lat wstecz i w której ja się zakochałam. Która była po prostu spokojna, normalna, prawie brak ludzi, ale to też w odpowiednim momencie trzeba przyjechać po prostu, no nie? I teraz to się odczuwa. Ona zaczyna oddychać pełną piersią. I wy też. Głęboki oddech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i do pracy. I przerobić pewne rzeczy, i uwolnić pewne rzeczy. I pamiętajcie, że najpiękniejszą energią jest wybaczenie, bo wybaczenie daje także możliwość swobodnej, normalnej energii miłości. Nie jest ona poblokowana, po prostu nagle się dzieje magia. I tej magii z całego serca Wam życzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, przytulam Was najmocniej jak potrafię, ale tak, żeby nie udusić. <laughs> I daję buziaczka w czółko i słyszymy się, no jakoś się słyszymy. <laughs> Buźka, pa, trzymajcie się cieplutko.